Max power, I'm about to go bigger and better. If I ever lose, I don't know, faster than ever. If I ever lose, I don't know, bigger and better. Hitting all the goals I can. Bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm ooh, going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster.
Trzecia runda Rotax Max Challenge Poland za nami, zawody w Bydgoszczy i to były zawody bardzo, ale to bardzo wyjątkowe. Po raz pierwszy zawody w Bydgoszczy odbywały się nie czwartek, piątek, sobota, tylko piątek, sobota, niedziela. I pierwszy raz od kilku lat Automobil Klub Leszczyński organizujący te zawody nie wziął Smarta do zwożenia kartów z toru. To z nowości, a tak na poważnie. Zapamiętamy ten weekend z braku Sławka Morańskiego, to na pewno, który nie wystartował w tych zawodach. Ze świetnego startu Aleksa Rogowskiego, perfekcyjne wyścigi i sto punktów w Minimax i to, że pierwszy raz w tym sezonie całe podium nie zajęło, nie zajął zespół K R K. W Junior Max o perfekcję otarł się Aleksander Chorodyński, świetnie jeździł Oliwier Chłopek, ale nie tylko on. W seniorze mieliśmy zacięty bój o zwycięstwo, podobnie w D D dwa Max. Na starcie siedemdziesięciu kierowców, nie wliczając w to oczywiście kategorii pokazy, w której było dwunastu zawodników. Najliczniejsza kategoria to junior, gdzie wystartowało dziewiętnastu zawodników. W kategorii Micromax trening oficjalny wygrywa Michał Zając z Bambini Racing. Zresztą zawodnicy tego zespołu zajęli trzy pierwsze miejsca. Za Michałem Borys Piotrowski, dalej Borys Maligranda. Na miejscu czwartym Leonard Kwiatkowski, podopieczny Marka Kuca. Na piątym Adam Majek ponownie z Bambini Racing. Pierwszy wyścig pada łupem Borysa Piotrowskiego. Drugi to już zacięta walka Borysa z Błażejem Kostrzewą, który wygrywa ten wyścig. W wyścigu trzecim ponownie wygrywa Piotrowski i znowu zacięcie walczy z Kostrzewą, który zajmuje drugie miejsce. W decydującym czwartym wyścigu najlepszym zawodnikiem był Michał Zając. Najlepszy czas jednego okrążenia uzyskał Błażej Kostrzewa, Borys Piotrowski na miejscu drugim. No i w klasyfikacji generalnej zawodów wygrywa Borys Piotrowski przed Błażejem Kostrzewą i Michałem Zającem. Na kolejnych miejscach Borys Maligranda, Leonard Kwiatkowski i Aleksander Raczkowski. W klasyfikacji sezonu prowadzi Michał Zając przed Błażejem Kostrzewą i Borysem Piotrowskim. Pierwszy ma dwieście czterdzieści trzy punkty, drugi punktów dwieście trzydzieści, trzeci dwieście piętnaście. Po trzech rundach e, tak wygląda klasyfikacja generalna. Do przejechania jeszcze cztery weekendy wyścigowe.
W kategorii Minimax nie do wyprzedzenia w ten weekend był Aleksander Rogowski, który wygrał czasówkę, który wygrał pierwszy wyścig, drugi wyścig, trzeci wyścig i czwarty wyścig również w czasówce. Pierwsze cztery miejsca zajęli zawodnicy K R K Racing. Pierwszy był Rogowski, drugi Ociepa, trzeci Kijanowski, czwarty Wojciech Kapusta, ale w wyścigach już nie szło tak doskonale jak we wcześniejszych rundach zawodnikom K R K Racing. Co prawda Rogowski dojeżdżał pierwszy, ale już zawodnicy Bambini Racing czy M K Motorsport, Alan Jakubiak, Szymon Łykowski, czy Marcel Rudnicki, czy Natan Rybczyński sprawiali trochę kłopotów swoim rywalom. No i tak jak wspominałem, wygrał Aleksander Rogowski, ale pierwszy raz w tym sezonie całe podium na koniec rundy nie należało do zespołu K R K Racing. Pierwsze miejsce Aleksander Rogowski, drugie Alan Jakubiak, trzeci Natan Rybczyński, czwarty Filip Kijanowski, piąty Szymon Łykowski. A w klasyfikacji generalnej Aleksander Rogowski utrzymał pozycję lidera, Alan Jakubiak jest na miejscu drugim, Natan Rybczyński na miejscu trzecim. Panowie mają odpowiednio dwieście sześćdziesiąt dziewięć, sto siedemdziesiąt siedem i sto sześćdziesiąt osiem punktów. W tej kategorii jeszcze chciałem wspomnieć o jednym bardzo szczególnym wydarzeniu. Chodzi o Jana Wójtowicza, który w pierwszym wyścigu weekendu miał bardzo nieprzyjemnie wyglądający wypadek, no i nie ukończył tego wyścigu podopieczny Supersonic Racing, ale już w ostatnim wyścigu Jan Wójtowicz dojeżdża na miejscu piątym. Naprawdę świetna jazda Janka, no i gratulujemy tego, że naprawdę świetnie sobie poradził z tym, a ten weekend nie był dla niego najprostszy. Aleksander Horodyński wygrywa czasówkę kategorii Junior Max, na miejscu drugim Jan Stencel, który bardzo dobrze poradził sobie na torze w Bydgoszczy. Jan Stencel, zawodnik Ernst Racing, który przed tym weekendem zmienił podwozie, już to nie jest D R, tylko Tony Kart, no i widać na Tony Karcie jedzie mu się zdecydowanie szybciej. Na miejscu trzecim w czasówce Franciszek Cegielski, czwarty Franciszek Sulima, a piąty Jakub Kiwalski. Pierwszy wyścig pada łupem Horodyńskiego, drugi również, w trzecim również wygrywa Aleksander Horodyński. Dopiero w czwartym na metę jako pierwszy wpada Oliwier Chłopek, podopieczny Wyrzykowski Motorsport. Generalnie kategoria chyba najbardziej zacięta, najwięcej wyprzedzeń rywalizacji na torze, klasyfikacji mm, zawodów. Horodyński pierwszy, punktów dziewięćdziesiąt siedem, drugi Oliwier Chłopek, trzeci Jan Stencel, czwarty Franciszek Cegielski, piąty Adam Sydor. W klasyfikacji generalnej na miejscu trzecim jest Kacper Turobojski, ale Kacper pojechał tylko w dwóch pierwszych rundach kategorii junior, no i więcej już nie pojawi się w tej kategorii. Liderem klasyfikacji generalnej po trzech rundach jest Aleksander Horodyński, drugi Franciszek Cegielski, trzeci, o czym już mówiłem, Kacper Turobojski, na kolejnych miejscach Adam Sydor, Franciszek Sulima i Jan Stencel. Trzeba pamiętać, że do przejechania, o czym wspominałem już dzisiaj, jest siedem rund.
A odliczamy od końcowego wyniku cztery najsłabsze wyścigi sezonu. O juniorze powiedzieliśmy, teraz czas na kategorię senior. Wspominałem o tym. Kacper Turobojski skupi się już tylko i wyłącznie na ściganiu w kategorii Senior Max i walce o bilet na Rotax Grand Finals. Czasówkę tej kategorii wygrywa Colin Ważny przed Tomaszem Ibsenem i Piotrem Borowczykiem. Pierwszy wyścig bardzo pewnie pojechany i wygrany przez Colina Ważnego. Najlepszy czas okrążenia i drugie miejsce dla Kacpra Turobojskiego. Ostrzeżenie w tym wyścigu dostał Piotr Borowczyk. O ostrzeżeniach jeszcze dzisiaj będziemy mówić. Drugi wyścig, znowu świetna jazda Colina Ważnego, drugi Tomasz Ibsen. No i po tym pierwszym dniu wyglądało, że Colin jest nie do dogonienia, ale to nie było do końca tak, ponieważ w trzecim i w czwartym wyścigu naprawdę perfekcyjna jazda Tomasza Ibsena, najlepsze czasy jednego okrążenia w wyścigu, pierwsze miejsce, no i Tomasz Ibsen goni mm, Colina Ważnego. Klasyfikacja generalna właśnie dla Tomka Ibsena, właśnie dzięki tym bonusom za najlepszy czas jednego okrążenia, osiemdziesiąt siedem punktów Tomka Ibsena, osiemdziesiąt dwa punkty drugiego Colina Ważnego, trzeci Kacper Turobojski punktów siedemdziesiąt pięć, na miejscu czwartym Karol Kamiński, piąty Piotr Borowczyk, szósty Filip Niewiadomski, siódma Maja Rost, ósmy Bartłomiej Stępień, dziewiąta Laura Łaban. No to jeszcze klasyfikacja sezonu. Tutaj w kategorii Senior Max prowadzi po trzech rundach Kacper Turobojski, punktów dwieście dwadzieścia siedem, drugi Filip Niewiadomski punktów sto osiemdziesiąt sześć, na miejscu trzecim Piotr Borowczyk punktów sto siedemdziesiąt dziewięć, miejsce czwarte Tomasz Ibsen sto sześćdziesiąt jeden punktów, na miejscu piątym Karol Kamiński punktów sto trzydzieści jeden. Kategoria D D dwa Max. Tutaj przypomnijmy, w drugiej rundzie wykluczenie z zawodów Dawida Maślakiewicza, no i seria wygranych Dawida Auleitnera. Zawodnik Wyrzykowski Motorsport od początku sezonu przez te dwie pierwsze rundy tylko raz dojeżdżał drugi, a siedmiokrotnie był pierwszy. No i w trzeciej rundzie wydawało się, że, że będzie łatwiej, a wcale tak nie było. Dawid Maślakiewicz, świetne tempo zawodnika czterdzieści sześć Team. Wygrywa czasówkę, wygrywa pierwszy, wygląda, wygrywa drugi, wygrywa trzeci, wygrywa czwarty wyścig. Do tego w trzecim wyścigu najlepszy czas jednego okrążenia. W tej rundzie wygrywa Dawid Maślakiewicz punktów sto dwa, Dawid Auleitner miejsce drugie punktów osiemdziesiąt sześć, trzecia Kornelia Olkucka sześćdziesiąt cztery punkty, na miejscu czwartym Daniel Zając, piąty Jan Frost. W klasyfikacji sezonu prowadzi Dawid Auleitner punktów dwieście dziewięćdziesiąt trzy, miejsce drugie Dawid Maślakiewicz punktów sto osiemdziesiąt pięć, miejsce trzecie Jan Frost sto czterdzieści sześć punktów, czwarty Dawid Żydlewski sto czterdzieści cztery punkty, a piąta Kornelia Olkucka punktów sto czterdzieści trzy. No i jeszcze kategoria D D dwa Masters. Tutaj no, niewiele się działo, bo zawodników tylko trzech. Wygrywa Daniel Zając przed Sławomirem Wesołowskim i Markiem Kuklińskim.
W klasyfikacji generalnej prowadzi Daniel Zając, który ma punktów dwieście dziewięćdziesiąt dwa, punktów sto więcej niż drugi Marek Kukliński. Nowością w tym sezonie, o czym już wspominaliśmy, są ostrzeżenia, które otrzymują zawodnicy od sędziów za te drobniejsze wykroczenia, kiedy nie do-, nie dostają kary. Od początku sezonu piętnastu zawodników otrzymało ostrzeżenia. Żaden z nich nie dostał tych ostrzeżeń dwóch lub więcej, ale najwięcej ostrzeżeń zawodnicy dostali właśnie w tej ostatniej rundzie w Bydgoszczy, aż osiem. No i to będzie bardzo ważny aspekt, jeżeli chodzi o drugą część sezonu kartingowego w Rotax Max Challenge Poland. No i tak to wyglądało w Bydgoszczy. Teraz zawodnicy Rotax Max Challenge Poland przenoszą się do Tryńca, ale to dopiero na początku lipca. Teraz czas na Rok Cup Poland i zawody w Słomczynie.
Przecieramy, tak? Dogrzewamy.